Dostałam petycję w sprawie zniesienia immunitetu Korwina Mikke, który regularnie zachęca do przemocy na osobach o lewicowych poglądach, dlatego zachęcam do jej podpisania. Oczywiście uważam tego gościa za taniego prowokatora, ale zgadzam się z takim argumentem, że wiele jego elektoratu to są młode osoby, które niekoniecznie tak muszą do tego podchodzić i mogą brać jego nawoływania do przemocy całkiem serio. W Konstytucji mamy zapisane, że nie wolno promować na przykład faszyzmu i komunizmu, a taki pan Korwin się nie wpisuje w tę ideologię i może nawoływać do nienawiści. To umyka naszej czujności, kiedy tro- tropimy na różnego rodzaju forach w debacie publicznej, na przykład sierpy i młoty czy swastyki. Od lat jest zresztą tak, że prawicy wolno więcej, lewica się kaja, przeprasza za komunizm, za totalitaryzmy, lewica stara się być hiperpoprawna i w tym momencie dochodzimy do takiej sytuacji, że za lewaka uważany jest nawet Donald Tusk i inni tym podobni chadecy. Dość tego. Dlatego jeżeli też nie chcecie, żeby Korwin demoralizował młodzież, to podpiszcie petycję.